Dzień dobry, cześć, to Sławomir. Indyczki chyba dwa tygodnie skończyły. Dzisiaj czwartek, nie, jutro jest czwartek, to jutro dwa tygodnie skończą. Dzisiaj mamy środę. Z siedmiu jajek było sześć, ale jeden nie wiem czemu. Tak jak byłby chory, coś mu się stało i, i martwy się znalazł. A te pięknie rosną, apetyt mają. Oby tak dalej. Żeby ten pierwszy miesiąc przeżyły, to potem będzie tylko lepiej. Pod kwoczką się jeszcze wygrzewają, ale już mniej. Dzisiaj mamy czternaście stopni na polu. Tu w kurniku może będzie z dwadzieścia, z osiemnaście. Także tfu, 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 żeby było dobrze. Pozdrawiam.